Często słyszy się, że z jakiejś gry została usunięta jakaś część zawartości. Czasami jest to zadanie, seria zadań albo nawet całe krainy. Jednym z głośniejszych przypadków w ciągu ostatnich lat było Heroes of Might and Magic 6, gdzie oscyluje się, że wycięta zawartość zawiera się między 20 a 50%. Jednak czy wiesz, że istnieje gra, która wyszła ponad 10 lat temu, spotkała się z bardzo dobrym odbiorem, w wielu kręgach jest wręcz uważana za kultową, a wielkość jej wyciętej zawartości szacuje się na nawet 70%? Zainteresowany? To zapraszam do oglądania. Wyobraź sobie, że jesteś Japończykiem w średnim wieku, który dostaje wolną rękę w stworzeniu własnej gry. I nie, nie chodzi mi tutaj o Hideo Coco Jumbo, a o niejakiego...
秀明いつの。
W głowie kiełkuje ci pomysł za pomysłem, a główny wątek oparty ma być o pionki, czyli takie NPC bez własnej woli, które traktują cię jak bóstwo i są w stanie zrobić dla ciebie wszystko. Jeżeli myślisz o tym, co ja, to tak, pewna zasada, 34, została tutaj zachowana. A teraz na poważnie. No może nie do końca aż tak poważnie. Bo gra, o której dzisiaj mowa, czyli Dragon's Dogma część pierwsza, jest bardzo ekscentryczna. Z jednej strony traktuje się bardzo poważnie, a z drugiej, no sami widzicie. Są takie gry, które kuszą zawartością wizualną, jak chociażby. Są też gry o głębokiej warstwie fabularnej.
Shh, don't scare it.
I won't, I won't.
Natomiast niewiele jest gier dziwnych, opartych na pomysłach, które mogły tylko wykiełkować w głowie geniusza albo wariata. Gry wideo z roku na rok są coraz droższe w produkcji. Wymagają coraz więcej czasu i kompetencji w celu uzyskania dokładniejszych animacji, większych światów i bardziej realistycznych postaci. Wraz z ciągłym rozwojem technologii dochodzimy do momentu, w którym wiele nowych tworów, zwłaszcza growych, już na premierę ma problem z tym, że są w pewien sposób przestarzałe.
W szczególności widać to w projektach, które były robione latami, a ambicje twórców przerastają rzeczy, o których inni twórcy boją się nawet pomyśleć. W takim limbo powstała gra, w której według spekulacji przed samą premierą zostało usunięte około 70% zawartości. W tym rzeczy takie jak podróż na Księżyc, możliwość stworzenia nietypowej, ekskluzywnej dla każdego NPC-a w grze ścieżki miłosnej. Tak, zawierają się w tym też dzieci, natomiast o tym później, oraz walki z potworami wielkości wieżowców. Zaintrygowani? To zapraszam na podróż po świecie jednej z najbardziej abstrakcyjnych gier, w jakie było mi dane zagrać, a mianowicie Dogmat Smoka Powstanie Ciemności w wydaniu PlayStation 4, a ogrywanej na PlayStation 5. W 2012 roku na rynku pojawia się gra. Na pozór standardowy RPG akcji. Mamy kilka klas do wyboru, możemy zrobić własną postać, a po krótkim wprowadzeniu dostajemy całkiem spory, przynajmniej na pierwszy rzut oka, świat. Pominę tutaj aspekty fabularne, jak i te związane z tajemniczością całego świata, gdyż jestem zdania, że każdy zainteresowany powinien na własnej skórze doświadczyć tych w szczególności w dzisiejszych czasach deficytowych pierwiastków. Im dłużej gramy, tym zaczynamy dostrzegać coraz więcej niepokojących i przytłaczających obrazów. Miejsc, jak i fauny i flory gry. Gdyż do czynienia mamy z prawdziwym dark fantasy, pełnym obrzydliwych monstrów, porywanych kobiet, mordowanych ludzi, a zwiedzając ten świat, co rusz będziemy napotykać zniszczone budynki. W najlepszym wypadku puste, w najgorszym pełne bandytów. Zniszczone wozy czy zwłoki ludzi, którzy za sprawą pewnej mroczniejszej strony magii żerują na ciałach wędrowców. Tutaj zrobimy lekki skok, gdyż wchodzenie w głębsze szczegóły naraziłoby nas na odkrycie co ciekawszych kart, które nalegam, żeby odkrywać samemu. Tak przemierzamy ten piękny, acz mroczny świat, aż w pewnym momencie dochodzimy do końca gry. Koniec, który jest z lekka za szybko? Przynajmniej takie odczucia pojawiły się u mnie. I okazuje się, że nie jestem w tym sam, gdyż w internecie jest mnóstwo osób, które zauważają to, że koniec ni z gruchy, ni z pietruchy nie pasuje do tego, jak ogromna podróż miała nas czekać. Przecież niejednokrotnie co ważniejsi NPC mówili o jakimś innym kontynencie, większym mieście, ba, nawet jedna z postaci z początku gry mówi nam wprost, że jest z innego kontynentu, który może nam będzie dane zobaczyć. Jesteśmy w endgame'ie. Przed nami ostatnie kilka godzin w najlepszym wypadku. W najgorszym jedna wieczorowa sesja z potworem.
Patrzymy na mapę i myślimy sobie, to tyle? Przecież ta mapa wygląda jak jakiś powykręcany w agonalnym tańcu wąż, a nie prawdziwa mapa z fantasy RPG. Porównuję to sobie z inną uwielbioną przeze mnie grą, która wyszła w tym samym czasie i nie dowierzam. To tyle? Kierowany emocjami zaczynam szukać. Bardzo szybko natrafiam na jeden wątek, potem na drugi i trzeci, gdzie osoby, które śledzą temat od początku, opowiadają o tym, jak dużo rzeczy zostało wyciętych. Mało tego, dokładnie je opisują i snują swoje teorie, co by było gdyby, albo co jeszcze w grze mogłoby się znaleźć. Natrafiam nawet na cały godzinny materiał głównego reżysera i pomysłodawcy odpowiedzialnego za tą grę. Okazuje się, że koncept na grę, jak i jeden z kluczowych systemów powstał w okolicach roku 2000. Z czasem tylko rozwijany co lepszymi pomysłami i mechanikami. Przypomnę tylko, że gra wyszła w 2012 roku. Przemierzając fora internetowe, dochodzę do wniosku, że to tytułowe 70% usuniętego kontentu jest bardzo ciężko zweryfikować. Co prawda w informacjach od twórcy dostajemy masę konkretów, którym przyjrzymy się za chwilę, jednak skala tego jest bliżej nieokreślona. Ale jeżeli podejdziemy do tego stricte matematycznie i wypiszemy sobie złożoność aktualnych systemów w grze i tych, które miały się w niej jeszcze pojawić, okazuje się, że faktycznie realna zawartość to mniej więcej 1/3 tego, co faktycznie w grze miało się znaleźć. Ale jak do tego doszło? Zapytasz. No cóż, oficjalnych informacji jak zwykle brak. To znaczy jakieś są, ale są tak zdawkowe, że musimy sobie dużą część rzeczy dopowiadać. I takim magicznym sposobem dochodzimy do teorii, w której to twórca podczas wcześniej przytaczanej prezentacji, w której mówi, co zostało usunięte, a co planował jeszcze dodać, w pewien sposób żali się, że został zmuszony do tak szybkiego, a wręcz rychłego wypuszczenia gry spod swojego czujnego dłuta i niestety mocno ograniczonego budżetu. Dotarłem nawet do informacji, że gra początkowo projektowana była na PlayStation 2, to biorąc pod uwagę skalę i zaawansowanie niektórych składników gry, jak chociażby otwarty świat, jest niesamowicie imponujące. W grze znajduje się obszar górski zwany Moon's Beat Pass, co prawdopodobnie przetłumaczylibyśmy jako przełęcz kawałku księżyca, na której to rosną specjalne rośliny o nazwie Blask Księżyca. Sporo nawiązań jak na fakt, że w grze nie istnieje księżyc, co nie?
Bo tak, na nocnym niebie go po prostu nie ma. Otóż księżyc miał być wprowadzony jako cała lokacja z własnymi potworami, zadaniami, fauną i florą. Ostało się tylko nagranie przedstawiające koncept tego, jednak sama idea podróżowania aż na księżyc jest co najmniej rozpalająca wyobraźnię. Na mapie znajdują się miejsca, które wydają się nie mieć żadnego celu i są dziwnie puste, jakby niedokończone. Eksplorując świat, trafić możemy na miejsca o górnolotnej nazwie Jaskinie Ułudy. Jednak okazuje się być to tylko jedna malutka jaskinia i to w dodatku w rogu mapy zawierająca tylko kilka przedmiotów. Jeżeli uwzględnimy dziwną naturę tej jaskini, czyli położenie na skraju mapy i dodamy do tego fakt, że początkowo gra miała być o wiele większa i prezentować się mniej więcej w taki sposób, możemy śmiało wysnuć teorię, że miało to być coś o wiele, wiele większego. W jaskiniach pogranicza z kolei napotkać możemy dziwną i ogromną bramę prowadzącą na zachód. Kiedy się do niej zbliżymy, nasi towarzysze zaskoczą nas pytaniem, co potrzebowałoby tak ogromnej bramy. Jednak na tym wątek z bramą się kończy i zostają nam tylko domysły. Na południowym zachodzie w Elimination Zone twoi towarzysze czasem wspominają o powstrzymaniu jakiejś inwazji czy natarcia goblinów, co sugeruje, że pierwotnie miało tam być jakieś zadanie obrony fortu lub obozu, które różniło się skalą od innej obrony fortu, który znajduje się w innej lokalizacji. Na całej mapie możemy spotkać klatki, jakby przygotowane na przetrzymywanie więźniów. Klatki te są porozrzucane po mapie i miały według oficjalnych informacji służyć losowym spotkaniom, w których trzeba uratować przetrzymywaną osobę. W finalnej wersji gry osoby te później miały mieć realny wpływ na przebieg historii. W finalnej wersji gry zaimplementowano tylko dwie z nich i to w dodatku o znikomym wpływie na przebieg rozgrywki. Reszta klatek zdaje się nie mieć żadnej funkcji. Główne zadania fabularne pod koniec gry są krótkie i proste. Sprawiają wrażenie dodanych na ostatnią chwilę albo były pierwotnie zwykłymi pobocznymi zadaniami, które przemianowano do głównej fabuły jako zamiennik z powodu braku czasu. Historie niektórych postaci są jakby skrócone na siłę, zwłaszcza w drugiej połowie gry. Wątki fabularne i często też postaci po prostu znikają lub pozostają bez rozwiązania. Trudniejsze wersje potworów prawdopodobnie miały być użyte w głównym wątku fabularnym, ale ostatecznie nie było na nie miejsca w skróconej wersji gry.
Więc wrzucono je do endgame'u. Szczególnie zauważalne jest to w samiuteńkim końcu gry, kiedy spadamy. To ma wiedzieć ten wie. Jest pewien bardzo oczywisty moment w fabule, kiedy wydaje się, że gra gwałtownie hamuje i na siłę wymyśla pewne rozwiązania zupełnie niepasujące do głównej narracji. Zaraz wyślemy cię na kolejny wielki etap twojej przygody. O, poczekaj chwilę, jednak nie. Nie mamy na to czasu, ani w sumie budżetu, więc po prostu zaczniemy teraz finałową konfrontację. Pod koniec dnia możemy się tylko domyślać, co naprawdę stało się podczas tworzenia Dogmatu Smoka. Konferencja, którą wam streściłem podczas tego nagrania, rzuca pewne jasne światło na to, dlaczego tak wiele rozwiązań sprawia wrażenie niedokończonych albo na siłę doprowadzonych do końca. Nie zmienia to jednak faktu, że Dogmat Smoka to jedna z moich ulubionych gier, a w szczególności ścisła topka gier RPG. Jeżeli chcielibyście coś więcej usłyszeć o tej grze, albo chcielibyście, abym rozwinął pewien wątek, komentarze należą do Was. Dzięki za oglądanie.
And that's it. Thank you.